Nikt nie mówi o tym, jak dziwne to jest uczucie, gdy jako osoba z ADHD w końcu zaczynasz się rozumieć, gdy strategie zaczynają działać. Jak osobliwe to jest doświadczenie, bo przez długi czas byłeś bądź byłaś przyzwyczajona do funkcjonowania w całkowitej desperacji, kiedy nic nie działa. Ciągłe pytania o to, co jest ze mną nie tak, czy jestem po prostu leniwy, czy już zawsze tak będzie, wypełniają twoją głowę. A potem nagle zaczynasz dostrzegać, jak elementy układanki zaczynają do siebie pasować. Widzisz swoje mocne strony, wprowadzasz odpowiednie strategie, może nawet dostajesz wsparcie specjalisty. A potem wychodzisz z tego punktu całkowitej desperacji i zastanawiasz się, co z tym wszystkim zrobić. To jest jak Neo z Matrixa, który musi na nowo nauczyć się funkcjonować w świecie, w którym żył, ale którego wcześniej w ten sposób nie dostrzegał. I nikt nie mówi o tym w kontekście ADHD, bo wszyscy myślą, że jak dojdziesz do zrozumienia i akceptacji, to wszystko będzie łatwe. Ale tak nie jest. Nadal będziesz chciał nad sobą pracować i nadal będą rzeczy, które będziesz chciał bądź chciała poprawić. Ale to potrafi być dezorientujące, kiedy po latach karania się za swój sposób myślenia i działania czujesz, że to jest okej i dostajesz takie przyzwolenie na bycie sobą. Jeśli czujesz się podobnie lub dopiero zaczynasz podróż do zrozumienia swojego ADHD, zapraszam na mój newsletter lub sesję 1 na 1. W obu przypadkach pomagam Ci lepiej funkcjonować w Twoim życiu prywatnym bądź zawodowym, bez ciągłego osądzania się i krytyki. Zapraszam.